Ale teraz już nie. Teraz mądrego coś powiedzieć.
Coś tam zapodamy. Co?
Ja chcę coś mądrego <laughs> powiedzieć.
Kto? Ty?
Ona, ja nie.
Ola? Dobra, nagrywamy. Jedziemy, jesteśmy w terenie. Po lewej stronie mamy długą górę, tak? Dobra, bo Ole... Spoko, ja cię wytnę, nie bój się.
Długa, jasna.
No. Po prawej mamy jasną górę. No idziemy. Daj mi te druty. Kto ma? Nie ma się co obawiać, ja będę wycinał, nie? Twarz i tak dalej. Co? Bo tutaj za chwilę już tam na prawo jest ten taki szyb. Co kiedyś byliśmy, nie?
Tak.
Z Darkiem. No. Spora dziura. Właściwie to kurde powinniśmy tam podejść, ale żeby wiadomo, z drutami, nie? Zobaczyć. O. A propos drutów. <laughs> Jezus, jak mnie to wkurza w ogóle to takie podejście, wiesz, takie YouTube'owe, nie? Że masz jako YouTuber pokazać wszystko i tak dalej. YouTuber. Jak ja kiedyś usłyszałem, jak mnie takich dwóch chłopaczków, wiesz, mnie mijało i o, to ten YouTuber. Ja mówię, ja pierdzielę. Porażka. No. Chrzanić to. Ile mamy na minusie?
-4.
4? Kurde. Kurczę, ja bym to, wiesz co? Ja bym nie szedł tą drogą. No, to jest jasna góra. Druty oryginalne hiszpańskie pod choinkę dostałem. Czekają na swój, jak to się mówi, premierę. O. Dzisiaj będzie premiera. Zajrzymy z nimi nad pewnym bunkierkiem, powiedzmy. No i tyle. Co tu dużo gadać. Wow. Ale zimno, ja pierniczę. Łapy odmarzają.
Tak na oko gdzieś tam. Nie wiem teraz. Oczywiście żadnej mapy nie odpalone, nie? Dobra. No. Tam kiedyś byłem z Pieronem z Gliwic, z Miechowic. I też, nie, sorry, nie z nim nie byłem, nie. Kurde, to z innym byłem. Tam jest naprawdę rumosz, nie? Tam jak jest ten szczyt.
Pane.
Kurczę, normalnie to wszystko jest tak pousypywane. Skądś, nie wiadomo skąd. O, chyba lepiej tędy. Zobaczcie. Wow. Się orientujecie w ogóle, co to znaczy? Takie te? Jakieś okręgi chyba. Okrąg numer taki, siaki. Lasy państwowe, coś tam, coś tam. <coughs> Chyba, żebyśmy za bardzo wleźli, nie? Za wcześnie w tą stronę. Myślę, że za tamtą górką.
O. No. Miękko, ale jeszcze nie aż tak miękko. No gdzież to jest? Cholera. Uwaga, bo tu jest mokro. O kurde. O shit! Tu uwaga. Spróbujcie tamtędy. Kurczę, chyba się trochę przeliczyłem, za wcześnie weszliśmy w prawą stronę, czyli pod Jasną Górę. No i teraz musimy trochę błądzić. No, zaczynają się X-y. X tam, X tam. Te znaki cholerne, nie? Te X-y. Nie? Tu zobacz na tym. Tu. Ja już nieraz tak w terenie to znalazłem X, a wszędzie dookoła było wykopane coś, nie? O.
Stare drzewa.
No. Tu jest dużo w ogóle, to jest naprawdę stare takie, nie? Ciąg starych drzew. To jest zboże, a zobacz już tam. Tam już jest...
Nasiane.
To nasiane, to po wojnie było sadzone.
Tak, to jest.
Oh. Kurde. Co to za mikrosy? <laughs> Ale one działają. Mimo że mikro, to oddziałują idealnie tak samo jak te. Druty po babci. I znowu te X-y. Zobaczcie.
Wow. Dobra, idziemy dalej. Ale jest mróz, aż zatyka. Nie wiem, jakieś tam -5, może dla kogoś jest lajcik. Ale dzisiaj to nie wiem, może dlatego, że jest wilgoć, bo od tego potoku ręce mi odmrazają. Patrzcie. No gdzie to jest? Tam lekko jakby się wypłaszczało jakaś droga. Także to już jest chyba to miejsce pod wąskotorówkę, <clears throat> która dochodziła właśnie do tego bunkierku. O, jest. Miejsce, które było wiele razy eksplorowane, były robione pomiary, były robione odwierty itp. itd. I ten stoi w miejscu. A ja chcę po prostu z drutami tu zalukać i tylko tyle. Jeżeli komuś to będzie pomocne, to super. Co tu więcej gadać? Ślisko. Okej. Wreszcie. Nie wiem, chyba nie ma sensu tam wchodzić, bo i tak nie mam latarki.
Tu na prawo mamy pomieszczenie, tam mamy większe pomieszczenie. No i tyle. Ale to nie jest mój temat. Dobra, muszę zrobić stop, bo odmarzam. Dobra, wideo się kręci. I teraz powiedzmy, jesteśmy nad bunkrem. Mniej więcej ja się cofnę. Zobaczymy, czy mi wykryje obecność podziemi, tak? Tego bunkra. Ok. Przejdziemy do końca. Jestem nad tym bunkrem betonowym. No. I tu nam się skończył sygnał. Dobra, teraz pójdziemy wyżej. Aha, już jest tu, <laughs> już tu. Yeah. Tu mamy dziursko. Zapadlisko. I teraz między bunkrem, bo gdzieś tutaj mniej więcej się... Nie? Gdzieś tu by się kończył. W środku, pod nami. To nie wiem, czy jest sens w ogóle tutaj badać, bo na pewno mi to po prostu wykryje. Trzeba by pójść tam. Także go. Yeah. O shit! Kurde. Co tu się dzieje? Patrz, tu mamy zapadlisko jakieś. Mhm. Dobra. Teraz jestem na warpie jakiejś niewielkiej. Tu jest zapadlisko. Sprawdzimy sobie, czy to coś ma na rzeczy. Dobra. Jestem na warpie. O, kurde. Tu nic. Idziemy dalej. Po prawej stronie <coughs> jest zagłębienie. I zobaczcie. Sygnał. Sygnał taki jak pod sztolnię. Z tym, że troszkę pod ukosem. Bunkier pod ukosem. Trzeba by iść tam. Cholera, czy to kamera w ogóle łapie. Nad skałką zobaczyć. Co w trawie piszczy lub w śniegu. <laughs> Ja. No cóż.
I to jest to właśnie, kurde, ile trzeba się nałazić, żeby złapać jakiś cholerny sygnał. Ja pierniczę. Kurwa. Szlak by trafił. Ale bo tu jest rumosz. Rumosz, gałęzie, liście i jest po prostu ślizgawka. No i śnieg. O dobra, tutaj mamy jakieś wypłaszczenie lekkie. To sobie sprawdzimy tutaj. Okej. Tam gdzie ta tablica jest bunkier. Sygnał. <coughs> Sorry, mróz. Powinien biec do kolegi Pawła tutaj. Ja się przejdę tędy i zaraz zobaczymy. O, co mi tu pokaże? Okej. Coś masz tam, Paweł? A mi? Zobacz, zobacz, zobacz. Spróbuj po moim śladzie. Okej. Dobra, czyli tu mamy sygnał. O. Tu. O. Tam jest. Czyli jeżeli wejdziemy do bunkra, to pod ukosem w prawą stronę idzie sygnał. Dziwne, masz? No kurde, no takie mikro, kuźwa, perełki, ale działają. Wiesz co? Podejdziemy jeszcze za 20 metrów wyżej, bo już nie ma co się za bardzo szlajać, nie? Mi już w każdym razie ból, że tak powiem, stawów wszystkiego minął. Bo jak się jest w terenie, to się zapomina o takim bólu. Dzisiaj rano wstałem, to obolało od tego łażenia i wszystkiego. Wiadomo, temperatura też, wiatr dało po sobie znać. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Jeszcze chwila. Jakieś dogodne miejsce, może tu będzie dobrze. Okej. Zobaczcie na te kropki, one są w linii. Te żółte kropki na drzewach. Dobra, cofnę się chwilkę. I lecę z tematem.
Jest. Sygnał taki typowo sztolniowy. Tak, tam jest bunkierek. Zobaczcie, tam jest krzyżyk. Wszędzie krzyżyki. Na każdym drzewie krzyżyki są. Zobaczcie, tu też krzyżyk, tu też krzyżyk. No nie mam teraz tej kamerki akurat z zoomem. Zobaczcie, krzyżyk, tam krzyżyk, tu, tu. Ja pierdzielę. Nie no, muszę wejść na szczyt i też zobaczyć, o co biega. Huh. No. Masz. Masz mikro. Tak, tak, tu idzie pod ukosem. Zobacz na te krzyżyki wszędzie. I na kropki, żółte kropki na tych. Ja tylko jeszcze wejdę sobie, nie wiem, jak chcesz to chodź. Tylko po szczycie pójdziemy i wracamy, nie? No, bo tam córka kolegi została na dole. O kurde. No. W sumie nie spodziewałem się, że dzisiaj będzie tak, że dostaniemy tak po dupie, że tak powiem. To znaczy ja tam nie czuję za bardzo, bo jestem oblatany w terenie, ale wiem, że jak ktoś by nie był oblatany, no to poczuję jeszcze bardziej. Mi tam ewentualnie oddech się trochę destabilizuje, no bo jaram te szlugi cholerne, ale nogi mam jeszcze okej. Wow. O. Aha, dobra. Masz tam sygnał? Okej, czyli mam jakieś 15 metrów do twojego sygnału. Zobaczymy. Czasem może być tak, że już właśnie na górze druty świrują, bo jest szyb lub rozwidlenie sztolni. Ale zobaczcie, kolega jest tu. Ma sygnał. Kolega ma sygnał. Ja sobie nic nie insynuuję w głowie, po prostu, o właśnie, nawet specjalnie gadam, żeby zapomnieć o tym, czego szukamy. No, szukamy właśnie odchyleń od normy.
No. Wow. Ale mi łapy zmarzły. Mam nadzieję, że materiał się Wam przyda do czegokolwiek. My jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy w terenie, tak? Nie?
Tak jest.
Pooddychaliśmy. No. Jest tak. No. Dobra. Na dzisiaj to tyle. Żegnam i do następnego. O, następny krzyżyk tam. Tam, tam. Aha, okej, nagrywa się. Słucham? Dobra. I teraz zobaczcie, bo już miałem kończyć, ale coś nas tknęło, kurczę. Kolega znalazł, tak jakby, tak jak wam mówiłem, do szczytu od tego bunkra idzie, powiedzmy, chodnik. Sam sobie idzie. Ale już na szczycie zaczynają się rozchodzić chodniki i robi się nam taka szachownica, kratownica, nie wiem jak zwał, jak zwał. Tu na ziemię, tam mamy krzyżyk. Na tym drzewie mamy krzyżyk. Ej, Jezus, teraz tej perspektywy to nie widzę, bo wcześniej jak byłem, to widziałem wszędzie, o, tu jest krzyżyk, tam jest krzyżyk. Wszędzie krzyżyki. Dobra, ja teraz wracając tam, bo tam, gdzie jest kolega, jest właśnie, zaczynają się rozwidlenia. I pokażę wam, zaraz po swoich śladach pójdę. Co mi pokazuje, bo do tej pory mi pokazało chyba zaraz raz, dwa albo trzy rozwidlenia. Zatem, come on. Dobra. Tu mamy powiedzmy pierwszą krzyżówkę jakąś. I około 10-15 metrów jest następna. To, co mi wcześniej pokazywało. A co teraz? Tak. No. I następna będzie tu, gdzie kolega Paul. Zobaczcie. No, Paweł, no dzięki, bo ja już chciałem iść, nie? A jednak mamy kompleks pod sobą. No. To bawcie się. Okej. Okay. Nie wiem, czy jest załączona kamera, ale teraz schodziliśmy z tej góry stamtąd. I tu się władowałem w bagno. Trudno się zaczyna. Zobaczymy, czy to jest jakiś zakamuflowany odciek wody <clears throat> od sztolni lub boczne wejście.
Być może ciek, być może coś bardziej. Ale chyba bardziej, bo jest za długi sygnał. Za długi sygnał jest. Ha. Chwila, chwila, bo ja tutaj wsiadam do samochodu, tu jeszcze... Co my tu mamy? Nagle na obrzeżu lasu znajduję coś. Właściwie to mógł być śmiało szlaban. Ciekawe.